Dobrze, Bartek, to jak już ustaliliśmy, można ciebie określić mianem człowieka z podium, bo w ostatnim czasie po prostu cały czas wskakujesz na podium, prezentujesz się świetnie, wczoraj w Manchesterze, dzisiaj tutaj w Guestrow. E, szczęśliwy.
Nie przechwalajmy. E, wiadomo, wczoraj zawody drużynowe, e, bardzo ważne dla mnie, bo to ostatni wiek juniora. Już nigdy więcej nie będę mógł z reprezentacją Polski młodzieżową zdobywać żadnych medali. E, dzisiaj tutaj w S E K-u debiut, także jestem zadowolony, ale, ale nadal trzeba pracować. E, dzisiaj też e, trzeba przyznać, że dopisało mi dużo szczęścia.
E, tak jak wspomniałeś, to twój debiut. E, walczyłeś z seniorami, jeżeli chodzi o riderów, jesteś młodym zawodnikiem, ale już pokazujesz ogromne doświadczenie. No i ten tor dzisiaj, który sprawiał sporo trudności innym zawodnikom, ty wydawało się, że potrafisz go odczytać.
E, m- Miałem, po prostu jeździłem już tu też kiedyś i, i, i dzisiaj przyjeżdżając tu miałem jakieś doświadczenie. Wiadomo, to nie zawsze się mm, przekłada, tak? Tak, dzi- ka-, za-, każdy dzień jest e, nowy, dzisiaj dla mnie też był nowy dzień i to, co było wczoraj, czyli Manchester już też musiałem odstawić, e, to, co było tam dwa lata temu, gdzie tutaj była jedna e, runda Mistrzostw Świata, to też, e, ale gdzieś zawsze coś zostaje i coś można wykorzystać. E, S E K to, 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 to dla mnie na pewno duże wyzwanie, bo, bo i, i tutaj jeżdżą w większości seniorzy, także e, muszę się na tym, na ich tle sprawdzać, bo tak jak wspomniałem, no, w tym roku to już jest mój ostatni sezon, także chcę e, iść e, ku górze, także muszę się z nimi mierzyć.
To początek bardzo dobry. Następna runda za dwa tygodnie na toruńskiej Motoarenie. Jak ty oceniasz to miejsce? Szczęśliwe dla ciebie? Lubisz tam jeździć? Czy wśród tych czterech e, e, miejsc, w których będą odbywać się e, rundy S E C, to może nie jest koniecznie to najlepsze?
E, no, w, w tym roku e, mecz ligowy miałem tak na, na, na czwórkę z plusem, także jakiś tam d-, dobry prognostyk jest. E, w Toruniu nie, nie zawsze dobrze e, jeździłem, także myślę, że teraz e, będzie ten e, mój dzień w Toruniu. E, I co? No i na pewno będzie świetne widowisko. E, Tor-, Toruń jest e, świetnym torem do walki, także e, no będzie ciekawie. Dobra, dobra stawka. E, Dzisiaj tutaj ten e, tor bardziej e, decydował start, ale w Toruniu myślę, że, że naprawdę będzie mijanek tyle, e, że, że na pewno warto to oglądać.
Będziesz miał teraz chwilkę czasu, żeby odpocząć, pocieszyć się tym e, trzecim miejscem dzisiaj zdobytym tutaj w Guestrow.
Tak, e, m, e, pie-, myślę, że około pięciu godzin będę wracał do domu, także ten czas wykorzystam e, na to, żeby się tym e, trzecim miejscem pocieszyć. E, jutro mam zawody, co prawda startuję jako rezerwowy, ale, ale muszę być do tych zawodów tak samo przygotowany, także e, ja idę się teraz wykąpać i, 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 i wsiadam do busa i uciekam e, do Leszna. Jutro kolejne ważne zawody.
Dziękuję ci bardzo, szczęśliwej drogi w takim razie.
Dziękuję, Bartek, bardzo.
Dziękuję bardzo.